dwanaście dni, jedenasty film dodawał się, znaczy w sumie się jeszcze dodaje. A się okazało, że mam inną kartę. Zobaczymy, jak długo będzie się dodawała dwunastka. A może jak wrócę do Polski. Kurde, chciałem cię nagrać, zawsze się po jajach lizać. No wiesz co, stary, no nie współpracujesz. <laughs> Idziemy sobie z Asią na śniadanko. E, tu są psy yy, przyzwyczajone do ludzi, więc podchodzą, się nie boją. Chcą, żeby je głaskać. Co? No. Zaraz widzisz krowy, zobaczysz. Czym by był Zanzibar, jakby nie można było zbić piątki z, z, z krowunią. Siema. Swój swojego pozna, Asia. W, w stylu francuskim? Śniadanko? No jedź sobie. Słońce świeci i deszcz pada. Moja babcia Irusia zawsze mówiła, że cholera się rozsiewa. Nie wiem dlaczego. No naprawdę. Taką tabliczkę. Coś tam, że jest napisane, że tam porozmawiać tak jak w sześćdziesiątym piątym roku. Bo wtedy nie było Wi-Fi, a to bez sensu, bo przecież wtedy jeszcze Asi nie było i bym w ogóle z nią nie porozmawiał. W ogóle to jest takie fajne miejsce, no takie regowe, afrykańskie. Tu nie wiem co, tu bar, food, no coś fajnego. O, zobaczcie, możecie wbić do nich, no. Łe, to takie, tu i z misami to jest takie miejsce jak y, wibracje to. Naprawdę. Napis. Bla, bla, bla. Przeczytam, bo mi Asia przeczytała. A zresztą sami sobie przeczytajcie. Myślę, że to będzie ok.
Dobrze to wygląda. Bardzo dobrze to, te pomidorki, to rewelacja. Remuś już też stał. Powiem wam szczerze, że do, mieszkałem tu, znaczy mieszkałem, byłem tu dwa, dwa miechy i nie mogę tego fenomenu tych krów, co one non stop kurde łażą. Kogo to jest? Dlaczego kurde?
Szukają, szukają właściciela może.
<laughs> Kamień grają, zobacz.
Mhm.
Pa, w kamienia grają. Asia, zobacz. Pa. Jest nadzieja <laughs> na deszcz.
Pięć minut i podać.
To jest takie... Właśnie, bo jak, jak, jak ludzie przyjeżdżają na Zanzibar i w ogóle w takie miejsca, to wiadomo, że jadą i chcą mieć, ej, słońce, jak pada deszcz, jest bez sensu.
Jedno słońce.
Są przyzwyczajeni, a tutaj deszcz pada chwilkę i za chwilę jest słoneczko. O, już przestało padać.
No tak wiesz,
Czy to pada deszczyk?
to już napierdala.
Asia, masz parasol? A, pada deszczyk równo, raz na trawkę. Co?
Czekajmy deszcz.
Przeczekajmy deszcz. Pada deszczyk równo, raz na trawkę, raz na murzynka. Shop. Taki europejski w Pacie. dwadzieścia cztery godziny otwarte. Naprawdę, zobaczcie. Jest wszystko tak po naszemu. Bo jest drożej, zdecydowanie drożej, ale naprawdę można tu dostać prawie wszystkie produkty. Masło, lody, mleko, a, wodę wszystkie, jakieś dżemy. O, mają nawet takie, zobacz, produkty ekologiczne.
Human kind.
Kombuchę mają nawet.
Kombucha.
No. Muzungu. Remek też nie wygląda jak muzungu. Śmigają po białej plaży. A co tam? Się bawić, to się bawić. Się pomyliło. Rzeczywiście ten piasek jest tak biały. Ale to nie jest śnieg, Asia. Asia robi aniołka, ty. Nie wyszedł ci aniołek.
Tak, Remuś, tak się planuje. <laughs> Miejscówka. Rock End się nazywa restauracja. Moim zdaniem zdecydowanie lepsza od słynnego The Rock, ale to no, się wszyscy muszą zaliczyć The Rock, bo to jest takie moim zdaniem januszowe miejsce. Ja zdecydowanie wolę tą miejscówkę. Akurat jest opływ, więc okej. Pani, pani bije roślinki, były niegrzeczne. Tu siedzi, zobacz. Coś tam z tyłu dorobili drogę, mogliście sobie iść z tamtej strony, jak był przypływ. <laughs>
O Jezus, tu jest krab!
No. Myślę, że żartuję. Co? Okej, okej. Okej. Okej, okej, okej. Hello, my friend.
Oh, body.
Buddy. You change.
Yeah.
New.
Yeah, the new one.
Yes. O kurde, zmieniło się. Jak tu byłem ostatnim razem, to było można tylko wejść z tamtej strony.
No.
A teraz jeszcze zrobili drogę. Że jest ten, pozamieniali. Tam bar zrobili. Hello. Wcześniej był. You change place.
Yeah, we change a bit.
Jest new. Okej. A zobacz. Pójdziemy sobie potem tam. Ale sobie. Okej. Okay. Ja sobie ciastko dnia, ale zamiast ciastka dnia dostanę kokosa.
No, without this.
Okay.
<laughs> Plastikowej, za plastik.
Thank you very much.
A że nie żyj takiej ekologicznej, kurde. Kartę do bankomatu masz plastikową? No?
No ale jest na pięć lat, czy na tam dziesięć, nie wiem.
No, wiesz, jakby każdy tak robił, a taka słomka też jest na dziesięć lat.
Pułapki na kraby. Wkłada się kawałek mięsa, on włazi przez dziurkę i już nie umie wyjść. Ha, ha! Zobacz, można iść tu. Siadasz se tu. O. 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 Nogi na stół. I siedzisz. Tu jest takie wielkie, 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 wielkie drzewo. Żeby je objąć, to potrzeba było chyba z czterdziestu wujków poradów. Tak. I w ogóle to drzewo jest takie pojechane, bo nie wiem, o co chodzi, ale kurde, oni przyklecają różne drzewa, drzewa, rzeczy. Złote buty albo telewizor, fon. O. Szalone butelki. Zobaczcie. Pojechane. To jest jakieś miejsce chyba spotkań tu przy tym. Se siedzą, grają, piją piwo, wodę, jedzą arbuzy. A drzewo jest przeogromne. Baobab, o ile się nie mylę.
Ty...
Twenty for one. Okay.
Nie wiem, czy nie utknę, bo ona jest bardzo mała, wiesz?
Prawda?
<laughs>
Gdzie?
Tak, na dół. Popływamy sobie z boku. Co byś chciała, kochana? O! To jest piękne światło. Mm.
Tak pozmieniali, jak ładnie zrobili, kurde, i z tyłu taki ten, taki syf był, a teraz no szok, szok, szok. Zmienia się, zmienia się. Ładne te żarcie tu robią, nie? W tej Afryce tutaj. Te. No takie meksykańskie. Generalnie rzecz biorąc, idziemy teraz do Wuwuzeli. Wuwuzela to jest miejsce, gdzie Remik poznał Imelda, ale o tym nakręcę osobny film. Film będzie oczywiście, będzie link w tym, pod tym filmem będzie link, link w filmie, bla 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 i tak dalej. Ale gorąco. Masai, go Muzungu. Fight go Muzungu. Co, przegrywasz?
Przepierdalam, tak.
Naprawdę? Wstyd. Silabisa. Nocne życie w Padzie. Tak to wygląda. Trzeba iść spać.